Witamy ponownie w stajni magazynu D D R-u. Mamy tutaj kolejnego ULEPa T S K dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt przez jeden z silnikiem E T Z dwieście pięćdziesiąt jeden, w sumie to Kanuni. Wahacz E T Z dwieście pięćdziesiąt, przednie koło szesnaście cali, wysoka kierownica, amortyzator skrętu. Co tu jest grane? Nie? Jeden kierunkowskaz, ano grane jest to, że to jeździło w zaprzęgu z wózkiem bocznym, oczywiście po lewej stronie. Wózek był Squire, e, albo Mitsi, Mitsi chyba to się nazywało. Westonian Mitsi. Um, ostatni raz na drodze w dwa tysiące dwunastym roku, jak widać po krążku z, e, podatku drogowego. W ogóle amortyzatory sto piętnaście, także też ciekawie. I, i tak to tutaj się prezentuje. Właśnie to jest ten motocykl, który będę planował zaprząc z wózkiem. Udało się parę dni po zakupie tego motocykla kupić fajny wózek, naprawdę w super stanie, jeszcze na dużym kole, bo osiemnastka tam jest jakaś założona. Także bardzo sens-, sensowna konstrukcja, która nie wymaga żadnego wkładu. Po prostu przypiąć do tego motocykla i jeździć. No, sam motocykl wiadomo, będzie potrzebował serwisu. E, tak jak mówiłem, chyba już wspominałem. E, silnik jest na chodzie, ładowanie jest, wszystko praktycznie działa, obroty trzyma, no ale trzeba tutaj zrobić naprawdę taki porządny serwis, elektrykę ogarnąć, bo jest to, jest tu trochę bałaganu, no ale poza tym nie jest źle. Także jest, jest potencjał. Zobaczymy, kiedy się za to uda zabrać, może w przyszłym roku już, już by to wyjechało, bo faktycznie on nie potrzebuje dużo. Także dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.